Na początek trochę właśnie opowiem o mojej historii. Tak jak większość mieszkańców naszego kraju, byłem wychowany w kościele rzymskokatolickim, w tak zwanej wierze katolickiej i nie miałem zbytnio pojęcia o Słowie Bożym. Stąd kiedy jako młody, gniewny zacząłem się rozglądać, czy jest jakaś nadzieja dla mnie poza muzyką rockową, poza środowiskiem zbuntowanych młodych ludzi i miałem dość już tego życia i chciałem szukać Boga, to zacząłem po prostu czytać Biblię. Wyznałem Bogu moje grzechy, chciałem Bogu służyć, ale nie wiedziałem jak. Nie wiedziałem, jakie są wyznania w Polsce, jakie są kościoły. Stąd przez mojego kolegę trafiłem do Świadków Jehowy, ponieważ oni są chyba najaktywniejsi. I tam stwierdziłem, że nie znam tak dobrze Biblii jak oni. Oni zaczęli mnie przekonywać do wielu swoich twierdzeń. Mówili trochę prawdy, bo pewne zasady etyczne czy pewne nauki mieli słuszne, na przykład powiedzmy zachowanie czystości moralnej do ślubu, czy jakieś inne mieli dobre, ale nie wiedziałem, że błądzą w kwestii doktryny. I tak stałem się świadkiem Jehowy. Później zrobiłem postępy. Po 1983 roku po chrzcie zostałem tak zwanym sługą pomocniczym, czyli diakonem, a później starszym, gdzie byłem 14 lat starszym i miałem bardzo dużo pracy, mało czasu na refleksję poważną nad Słowem Bożym. Niemniej jednak w tych zajętych latach, gdzie dużo pracy miałem, dużo zajęcia, Świadkowie Jehowy dają dużo pracy swoim członkom, to jednak czytałem Słowo Boże, bo bardzo je ceniłem i muszę powiedzieć, że kilkanaście razy całą Biblię przeczytałem, gdy byłem świadkiem Jehowy. Miałem taki cel, żeby konsekwentnie czytać ją w całości i nawet w ciągu roku całą. Taki cel mi przyświecał. No i pojawiały się wątpliwości. Gdy czytałem Biblię, zaczynały się problemy, bo niektóre wersety do mnie inaczej przemawiały niż wtedy, kiedy były cytowane w Strażnicy albo pomijane w niej. Więc zapisywałem sobie takie kwestie, takie trudniejsze, które mnie przez dłuższy czas trapiły i zostawiłem je sobie w kopercie na lepsze czasy, bo byliśmy nauczani, że organizacja to wytłumaczy, padnie nowe światło i będziemy to lepiej rozumieli. Niemniej jednak przyszedł taki czas, że Bóg zaczął bardziej otwierać moje serce, a nie wiedziałem, że w tym czasie właśnie przez 7 lat modliły się 3 członkinie zboru w Toruniu o moje nawrócenie, zboru ewangelicznego. Jak to się stało? Otóż od mniej więcej połowy lat 80. bardziej energicznie zaczęli działać ewangeliczni chrześcijanie w Toruniu. Spotykałem ich, jak stali z literaturą, z Bibliami, trochę czasami rozmawiałem. Do jednej rodziny trafiłem podczas głoszenia na wsi i muszę powiedzieć, że Dobrze mi się z nimi rozmawiało i im się ze mną dobrze rozmawiało i ta siostra zaproponowała Ewie Tołwińskiej, żonie pastora Tadeusza, prezbitera obecnie naczelnego naszego, żeby się modlić, bo chodzi jakiś świadek po wsi, ale taki dziwny, że można z nim normalnie porozmawiać o Biblii. No i tak się modliły 7 lat, no i Bóg wysłuchał ich modlitw, trafiłem w końcu do Kościoła Ewangelicznego. Jak to się stało? Stało się to tak, że Bóg zaczął otwierać moje serce bardziej szeroko, zacząłem czuć potrzebę pogłębienia znajomości Słowa Bożego. Sprowadzałem książki ze znanej nam pewnie hurtowni Jack, protestanckie, z innych księgarni, w końcu ze Stanów Zjednoczonych. Uczyłem się 3,5 roku hebrajskiego, potem rok greki, oczywiście biblijnych tych języków. I z moim przyjacielem z Kościoła katolickiego czytaliśmy w kontekście Biblię, poszczególne księgi biblijne rozdział po rozdziale, werset po wersecie, co również bardzo pokazało, jak byłem ubogi w organizacji, jak bogate jest Słowo Boże, że o wiele więcej jest tam prawdy i głębi niż myślałem, będąc karmiony przez organizację. I również zacząłem się otwierać na innych chrześcijan. Zacząłem odwiedzać niektórych z nich, przyjaźnić się z nimi i ujęła mnie miłość, taka życzliwość wielu ludzi biblijnie wierzących, że znajdowali dla mnie czas, modlili się za mnie. Przyszedł taki kryzys na mnie w 99 roku, gdzie już płakałem przed Bogiem, modliłem się, wiedziałem, że będę odpowiadał przed Nim, jeżeli głoszę kłamstwo. Tym bardziej, że już w międzyczasie kilka nauk zmieniono w organizacji, które wcześniej przedstawiano jako niepodważalny dogmat. I już modliłem się, szukałem Boga i postanowiłem z Biblią w ręku sprawdzić, jaka jest prawda. I również z konkretnymi źródłami biblistycznymi, encyklopediami, słownikami grecko-polskimi i innymi. I to wszystko sprawdzałem i z tygodnia na tydzień wszystkie doktryny zaczęły upadać po kolei. Duch Święty naprawdę nade mną mocno pracował i w końcu wyznałem Panu Jezusowi, że po prostu grzeszyłem przeciwko Niemu. Zacząłem się do Niego modlić, wcześniej nie zwracałem się do Niego, oddałem Mu chwałę jako memu Panu i Bogu, tak jak kiedyś Tomasz. Uwierzyłem, że w Nim mieszka cieleśnie cała boskość, cała pełnia boskości, że nie ma dwóch klas zbawionych, ziemskiej i niebiańskiej, tylko dla wszystkich jest jedna nadzieja, jak mówi list do Efezjan. I kiedy wziąłem udział w Wieczerzy Pańskiej w zborze ewangelicznym w Toruniu, poczułem, że nareszcie robię to, co powinienem od dawna zrobić, przyznać się do mojego Pana przed ludźmi. Stwierdziłem, że chrzest, który miałem u Świadków Jehowy, był nieważny i w 2003 roku przyjąłem chrzest w zborze ewangelicznym w Toruniu i od też tego roku byłem tam członkiem, a od 2007 roku jestem członkiem zboru w Piątkowie i Dęblinie i przynoszę stamtąd serdeczne pozdrowienia.
I dziękuję Bogu codziennie na kolanach, że chociaż byłem filarem działalności Świadków Jehowy w moim mieście i w obwodzie, to jednak Bóg mnie oświecił i dał mi poznać Pana Jezusa, dał mi poznać prawdę Słowa Bożego. Uwolnił mnie od religii uczynków, w której nigdy nie można mieć pewności zbawienia, a ciągle po prostu oskarża się sumienie człowieka, że robi za mało, że po prostu ciągle może zginąć, jeżeli czegoś nie zrobi. I znalazłem taki pokój, jakiego nie miałem przez całe lata zaangażowanego życia w organizacji Świadków Jehowy. Ale modlę się za tych ludzi, kocham ich i chciałbym, żeby jeszcze wielu z nich poznało prawdę i mam dla was dobrą nowinę, że coraz więcej ludzi stamtąd odchodzi i warto się za nich modlić i składać im świadectwo nawrócenia. Zawsze powiedzieć im chociaż jeden werset biblijny, który zasiejemy w ich pamięci, bo muszę powiedzieć, że u mnie nawet niektóre wersety po kilkunastu latach Duch Święty mi przypomniał, które jakiś chrześcijanin kiedyś mi podał. Także warto siać i może jeszcze więcej osób wyjdzie stamtąd i pozna Pana Jezusa. Niech Jemu będzie chwała.